Od pokoleń was rozśmieszają, doprowadzają do łez i rosną na waszych oczach. Już w styczniu wtargną na wielki ekran i rozkręcą niezły dym.
I Daffy.
O, sorki.
31 stycznia. Mistrzowie! Jazdy! Bez trzymanki!
My ledwo się znamy. Macie scenariusz, poczytajcie sobie.
Tylko jeden śmiałek może wykonać za, za, za zadanie. Kaczor Daffy.
Ja?
Daffy?
Kaczor? Kto tam?
Looney Tunes, Porky i Daffy ratują świat.
Weźcie go, weźcie go! O, już po wszystkim?
Tylko w kinach.